Witajcie, dziś robimy e, szybki, krótki test. Może się nie okazać to krótki, ale zobaczymy. <clears throat> Chodzi mi o zbroję, która w rajdzie na gula okaże się dość wystarczająco skuteczna na poziomie sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt sześć. Eee, więc na szybko wam przedstawię efekty. Obecnie wygląda to tak. Tu już jest herbata, mm, suszone mięso i wędzone filety, ale zaraz jeszcze wezmę e, parę, mm, e, można powiedzieć tutaj jedzenia. E, części. O, weźmiemy tak, suszone mięso, toksyczna breja może się przydać. O. E, oprócz tego, co weźmiemy, to jeszcze raz herbatę, żeby się odświeżyło. Efekt, odporność na obrażenia, zwiększone punkty akcji i udźwig. Oraz wiewiórka na patyku, <clears throat> czyli zwinność. E, można by powiedzieć, że to standardowe, ale ważne. Niezmiernie ważne. Dokładnie. Co mam na sobie? Mm, żeby było ogólnie. Więc tak. Plecak bez e, żadnych modyfikacji. Osłaniana skóra motocyklowa, percepcja, zwinność i szczęście. O to chodzi w tym najbardziej. E, I, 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 i pancerz. A więc ciężki oczywiście bojowy no, pancerz e, z łatką, można powiedzieć, materiału Bractwa Stali. E, I strażniczy, zasilany. <clears throat> I tutaj akurat dałem adamantowy, żeby, bo robot lubi mocno uszkadzać kończyny, a gul jest jakiś taki kruchy, więc spróbujemy z tym. No i pięć punktów akcji w każdym tak naprawdę praktycznie tu możliwości. Tu oczywiście trochę piechurskiego, bo żeby waga mnie nie zabiła, tak bym to określił, ale mniej więcej wszędzie tutaj jest podobnie. Jak sami widzicie, w ten sposób. To jest akurat mój główny zestaw zbroi, który w tej chwili będę testował. Zasilany jest na każdej części, więc jestem ciekaw, jak to wyjdzie w kartach. Legendarne się prezentują w ten sposób, a te oczywiście prezentują się w ten sposób.
I mógłbym tu troszkę po... podkręcić, na przykład tarczę z pocisków mógłbym zwiększyć o pięć procent, żeby było więcej. Trzeba się nad tym zastanowić. Pancernika trzeba by było też zwiększyć, żeby dać mu trochę więcej odporności. Jak legendarne profity zrobię, to i będzie więcej punktów i będę mógł tutaj pokombinować, chociaż tu trzeba by było pokombinować, bo tu i tak już jest piętnaście, więc coś trzeba by było wyrzucić, coś dodać. No właśnie. I tu jest problem, nie? To oczywiście odejdzie, jakbym dodał modyfikację do plecaka, więc wtedy bym miał na, na przykład, żeby to zwiększyć chociażby o jedną gwiazdkę. Może wyrzucimy później ognioodporność. Dobra, na razie zostaje to w ten sposób, żeby przetestować przede wszystkim zbroję i modyfikacje legendarne na zbroi, a nie konkretnie, które karty mogłyby się tu bardziej nadawać, a które nie. Okna T F można sobie odpuścić przy robocie. I miałbym wtedy jeden punkt dodatkowo, który, który mógłbym pójść w tamto, albo, albo, o, nie, nie, ukry-, nie z ukrycia, szansa na unik. No, to akurat byłoby dobre. Więc unik bierzemy i zobaczymy, jak wyjdzie to w praniu z tą zbroją. E, oczy, a, no tak, broń. Jaką będziemy używać broń? To oczywiście chcę przetestować mój pięćdziesięciocalowy w ten sposób, z takim asortymentem i modyfikacjami. Oczywiście Gatling Plasma w ten sposób. Niestety nie mam ee, tutaj nie widać, ale tej końcówki szybkiej nie mam niestety na tej broni, akurat na tej postaci. Nie znalazłem jeszcze modu, ani nie nauczyłem się planu. Eee, miotacz, no myślę, że on nam się tutaj akurat nie przyda do tego testu. Może być ewentualnie minigun, bo ma przewodników za, na sobie i uszkodzenie kończyn, więc chcę przetestować, czy mimo małych obrażeń na tarczę okaże się dobrym pomysłem. Więc trzy bronie przede wszystkim będą do testowania. Reszta nie jest aż tak tutaj istotna i ważna. To co? Chodźmy zobaczyć po prostu, <laughs> co z tego wyjdzie. Jedzenie już wziąłem, co nie?
Tak, tu mam, tu mam, tu mam, tu mam. Tak, wziąłem. Można sobie ewentualnie jeszcze wziąć, wspomogę się trochę e, psychowygrzewem, bo przy okazji załaduję sobie zdziczałość e, i w ten sposób załaduję siłę i wytrzymałość o jedno więcej. Zatem mój specjał będzie wyglądać w ten sposób w tej chwili. U, sporo zwinności. A właśnie, ile mam wtedy? O, czterysta sześćdziesiąt punktów akcji, ładnie. Powiem wam, że ładnie. No to co? Zobaczymy, aczkolwiek to może być ciężka sprawa.
Alert. Unauthorized personnel detected. Activating defense systems.
A, co ważne, to mówiłem już na tym, o tym wcześniej, ale przypomnę, czekamy, aż robot wyjdzie do samego końca. Jak teraz zaczniecie strzelać, to mu nic nie zejdzie. Więc trzeba poczekać, aż pojawią się paski życia i wtedy dopiero będzie mu tarcza schodzić.
Warning.
Ale my sobie poczekamy, bo właśnie.
Vaporization.
Wow. Pierwsza seria kiepsko wyszła.
Death is the only possible outcome of this engagement.
No właśnie. Kruchy jest gul, jak sami widzicie. Życie mu szybko spada. Plazma Gatling, no za wiele nie zniosła.
Intruders will be incinerated.
Czekajcie, spróbujmy wtedy z tym. O, z tym idzie całkiem fajnie, przyjemnie. To uszkodzenie kończyn działa. I daje niezły efekt.
Hostile situation complete.
Muszę przyznać. Bo to nie działa tak samo. Wow, czekajcie, czekajcie, bo mocno dostałem. Trzeba się załadować trochę. I poczekamy aż rakiety. Ale musimy, widzę, stąd uciec.
Nothing will stop this unit from fulfilling its mission.
O. Dobra. Wow. Ledwo, ledwo zdążyłem. Widzicie? Uszkadza kończyny. Bardzo szybko gul potrafi mieć uszkodzone kończyny i wtedy jest kiepsko.
Struggle will only result in death.
Poczekamy na rakietę. Będą teraz lecieć. No oczywiście ten też, ale coś ten punkty akcji tu zeszły szybciutko.
Tak, szybko mu schodzą punkty akcji, więc tutaj jeszcze jest problem. Oj, znowu uszkodzenie. Zatem zdecydowanie uszkodzenie kończyn musi być. Musi być. Czyli minigun wygrywa. Och, muszę przejść na inny ten filar, bo widzę, że będzie ciężko.
Combat mode active. Collateral damage expected.
Dobra, jeszcze trochę toksycznej wody, żeby świecenie zwiększyć. Okej. O, a czemu ja jestem tylko w jednym, z jednym gościem w grupie? Jedziemy do kogo innego. O, no i dobra, w sumie wystarczy. <laughs> Zapomniałem o tym błędzie, że jak tak zrobimy w czasie rajdu, to się okaże, że nas wyrzuci. Ale czemu nie? Czemu nie? Chciałem zobaczyć odporność, sprawdzić tarczę i zobaczyć, czy minigun potrafi zrobić więcej na tą tarczę, czy nie. Więc tak, potrafi zrobić więcej, jak sami widzieliście. W ten sposób okazuje się, że jest najlepszy, aczkolwiek Plasma Gatling byłby prawie idealny, gdyby mi punkty akcji tak szybko nie uciekały mimo wszystko. Co mm, daje mi do zrozumienia, że za mało szczęścia mam. Więc trzeba by było przynajmniej o te dziesięć szczęścia jeszcze zwiększyć w jakiś sposób. Można, można. Są na to efekty, są, można dodać coś alkoholowego, pobawić się kartami z alkoholem. E, jak noc długa i Nuka Szał. To by były chyba te dwie, które by zwiększyły możliwość chyba mm, Nuka-Cola Wild lub coś takiego i dałoby mi to, czy Dark, Dark chyba. I dałoby mi to w tym momencie możliwość za, no, zwiększenia szczęścia zdecydowanie o, o, o dużo, o dużo. Zatem mam też e, drugi zestaw, znaczy mam dwa zestawy w ogóle zbroi do przetestowania. Jeden, który będzie miał też strażniczy, ale on głównie będzie na węża. Jak sami widzicie, ponieważ w nim wrzuciłem odporność na trucizny. E, więc zobaczymy, jak sobie później poradzi z odpornością na trucizny, ale bez zasilanego. A teraz wypróbujemy O, no i wziąłem to, co nie trzeba. Gdzie to jest tu? Do widzenia. Teraz wypróbujemy zestaw na strażnika. Czyli typowo pod roboty. Aha. Ja jestem obładowany, co nie? Więc schowamy może ten, bo ten będzie mi ważył dużo. O, przynajmniej będę mógł się spokojnie ruszyć. Co on ma w sobie? Oczywiście ma mm, ułatwiający zwinność akurat tutaj i zbroj mistrzowski. A akurat kwestia wagi, dlatego zbroj mistrzowski, ale tutaj głównie dałem zwinność, tym razem zamiast zasilanego, no i odporność na obrażenia przez roboty oraz odporność na kończyny. Jak sami widzicie, w trzech częściach jest po piętnaście procent, więc mam po piętnaście plus dwadzieścia procent, więc mam zdecydowanie dużą odporność na kończyny. Czy to będzie tutaj widoczne w efektach? Tutaj nie będzie widoczne, a tutaj chyba też nie będę miał informacji o odporności na obrażenia, co? Raczej nie. Dobra, reszta pozostaje oczywiście bez zmian. No jak moglibyście dać mi w komentarzach znać, czy gdzieś jest szansa zobaczyć, jakie mam odporności na postaci? Pamiętam, że w starych Falloutach była możliwość, żeby zobaczyć, jakie są odporności na, na co. A tu... Mm-mm. Tu jest tylko ta główna, ale to za wiele, za wiele w ten sposób się nie dowiem. Eee, tak czy siak, no, punktów akcji trochę nam wzrosło. Eee, specjału mamy czterdzieści dwa w zwinności, więc dużo, dużo. Tutaj by się przydała ta dziesiątka, no ale tu musiałbym poeksperymentować z alkoholem, więc zobaczmy, czy w ten sposób ja utrzymam się trochę dłużej przy robocie. Bo on daje mi ostro do wiwatu, jak sami widzieliście, całkiem szybko padam przy nim, więc nie mogę się wychylić za bardzo. A więc zobaczmy.
Alert! Unauthorized personnel detected. Activating defense system.
Se przeładujmy w tym czasie, żeby mnie nic nie zaskoczyło. No oczywiście zaczniemy od tego. Czekamy, aż paski życia się pojawią. Wtedy będziemy mieli pewność, że... Aha, tylko...
Weapons console active.
Tak, dobra.
Protocols.
Okej, całkiem sporo zeszło. To chodźmy teraz z Gatling Plazmą. Tak, Gatling Plazma strasznie dużo zjada.
And dead.
Eee, jej by się przydał ten mod, co ma ta broń, czyli piła piduch, czy jak to się nazywa? Nie, przewodnikow. Przewodnikow by się przydał w plazmie. Wtedy byłoby łatwiej na pewno.
Is the only possible outcome of this engagement.
Dobra, zobaczymy, jak długo ustoję. No widzicie, bo z piła piduchem to bez problemu. A, dobra, nie jest źle.
This unit is invincible. Targets are not.
Widzicie, że mi w ogóle, akurat w miniganie to w ogóle mi punkty akcji nie schodzą. I mogę strzelać długo. Ale widzę, że życie tak, mi spada mniej. Mogę dłużej ustać, dłużej wytrzymuję. To te wybuchy mnie trochę irytują. Jestem w szoku. Więc robi dużo. O, to zginę. Co chciałem użyć? Chciałem zobaczyć, czy tym będę w stanie szybko mu zbić życie. No nie, chyba.
Warning, energy usage critical. Temperatures reaching unsafe levels.
A tym?
Security bunker online. Take shelter immediately.
Gdzie? Gdzie? O lipa, zginę. Trudno. W każdym razie... Dokładnie, zginę. Nieważne. W każdym razie już udało mi się
Hostiles neutralized. Returning to standby mode. Repairs complete. Re-engaging.
no dojść do pewnej konkluzji, czyli e, podsumowania, że tak zwany ułatwiający robi już wystarczającą robotę dla gula. Skoro ja sam jestem w stanie i nie muszę się mocno ukrywać, jestem w stanie ustać z pięcioma ułatwiającymi, To myślę, że dalsze części gry, dalsze części rajdu to już jest pikuś. A więc jestem zadowolony, bo od razu mogę wspomnieć, chcecie iść na rajd? To wystarczy mieć ciężki bojowy pancerz e, napierśnik. E, no, ciężki bojowy pancerz, mieć do niego materiał Bractwa Stali i wam wystarczy, żeby pójść. Po co wam zbroja e, zwiadu, czy też zbroja tajnej, e, tajnego agenta? Nie jest to potrzebne. Zdecydowanie nie jest to potrzebne. Jesteście w stanie przetrwać w tym. A jeżeli chodzi o zbroję na węża, to pokażę wam ją później, bo muszę najpierw do niego dotrzeć. E, zatem póki co to będzie wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o test. Sami widzieliście, że jestem w stanie przejść robota, tylko muszę wykombinować jeszcze, jak mu tą e, powłokę zbić, nie kombinując w sposób wchodząc do pancerza wspomaganego, jadąc autotoporem i inne sztuczki y, używając, tylko po prostu w normalny sposób, jak go tutaj załatwić, żeby było w miarę szybko. Później pokombinuję, a najlepiej oczywiście pójść do drużyny i z drużyną razem pójść. Tymczasem trzymajcie się.